Dzień dobry, dzień dobry, siemanko, siemanko widzowie, witam was na kolejnym filmie tygodniowym, czyli witam was w czwartek. No i dzisiaj sobie gramy w, yy, w czwartek, w ten czwartek, czyli, yy, czyli w, w czwarty dzień, yy, oczywiście tego tygodniowego prezentu dla was. Gramy sobie wychowanego na Robloxie, więc yy, widzimy się, jak yy, będzie już runda, bo teraz yy, ja nie zdążyłem dołączyć do yy, gierki. Albo dobra widzowie, zobaczmy sobie, jak oni się chowają. Ten tutaj jakiś baconik Malaga chyba. <laughs> Widzowie, bacon Malaga. <laughs> No nie wiem, ale on się ukrył w taki sposób. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Ta osoba jest tutaj. Okej. Okay. Ta osoba jest tutaj. Zobaczmy, gdzie to jest, tylko nie mam jak za bardzo wychylić tej kamery. No spoko. No i to jest szukający. Yy, Okej. O, tam jest jedna osoba, widzicie? Czy on jej naprawdę nie zauważył? O, ma, ma kolejną osobę. O, tam jest osoba. Ciekawe, czy on ją w ogóle widzi. Ciekawe, co z nią zrobi. Czemu on ją omija? Czy to, to osoba jest... O, dobra, chyba ją zauważył. Chyba ją zauważył, słuchajcie. Dobra, widzowie, chyba tutaj znajdzie tę osobę. Tak mi się wydaje. Nie wiem, ale chyba ją znajdzie. Dobra, no i znalazł. Yy, no czekamy, aż kogoś innego znajdzie, ale już się nie mogę doczekać, jak będzie moja runda, słuchajcie. Dobra, widzowie, tutaj mamy yy, mecz zakończony, pisze. Okej, wybieranie mapy. Więc widzowie, jest, więc widzowie, jest kolejna rundka. Zobaczymy, jaka będzie mapka. Uwaga. Okej. Mapkę mamy podwórko. Okej. Będzie ciekawie. Ale uwaga, kto będzie szukającym? No zobaczymy. Okej, mignęło na mnie. Zobaczymy. Uwaga. Okej, jakiś arek. Okej, czyli my możemy się schować. Okej. Więc widzowie, yy, tak sobie myślę, gdzie się schować. Okej, więc szybko się chowamy. Dobra, mamy minutkę do ukrycia się. Nie no, to jest widzowie ewidentnie za mało. Dobra. Chodźmy sobie może tutaj. Tu mamy jakieś monetki. No nie wiem, nie wiem. Widzowie, mogę się w sumie ukryć w tej szafie, nie wiem. A dobra, ukryjmy się. Ojejku, jak ja tu mam wejść? Dobra, uwaga, kurczę. Jak tu wejść? Nie wiem, dobra, widzimy się, jak tu wejdę. Dobra, widzowie, wszedłem tutaj. Chodźmy teraz tutaj na górę. Szybko, dobra, yy, czas do ukrycia. Trzy sekundy, dobra. Czemu ja tak skaczę?
Dobra, schowajmy się tutaj w rogu. Dobra, chowajmy się tutaj w rogu. Czy my możemy obserwować? Dobra, schowajmy się tak w rogu. No i to jest nasza miejscówka. Yy, Okej, możemy obserwować, dobra. Więc obs- obserwujemy tą osobę. Okej, to patrzcie, ta osoba jest dosłownie przy mnie. Bo tutaj ja jestem schowany. Dobra, oby ta osoba mnie nie znalazła. Okej, znalazła pierwszą osobę. Nie, widzowie, ja przegrałem. Widzowie, ja przegrałem. Widzowie, ja przegrałem, szybko uciekamy. Nie, no nie mówcie. Nie mówcie, no. Dobra, widzowie, y, zabił kolejną osobę, jak widzicie. Tam leży już. W sensie znalazł. Y, pozostało mu, no, pół minutki zaraz. Więc ja nie wiem, jak mu wyjdzie dla tej osoby. Dla tego Arka, czy jakoś tak. No, dla Arka. Y, tego. Y, no nie wiem, nie wiem. Kurczę, czemu ja tak w ogóle szybko przegra- przegrałem? Naprawdę miałem chyba słabą kryjówkę. No nie wiem, nie wiem. Dobra. Yy, została mu minutka. Ja nie wiem, jak mu wyjdzie. Yy, ojejku, no. A i w tą sobotę też nie wiem, czy wiecie, nie będzie, raczej wiecie, w tą sobotę nie będziecie mieli filmu. N- niestety, w tą sobotę nie będzie filmiku, bo jakby ten cały tydzień to nadrobił i to. W sobotę nie będzie filmiku, w, w tą sobotę, yy, po tym piątku, bo to jest teraz, jak, jak ten film został wstawiony, to jest czwartek. Jeszcze yy, czeka ostatni film, czyli piątek, oczywiście jeszcze. No i potem już yy, w sobotę nie będzie filmiku, tak wyjątkowo nie będzie za, za ten cały tydzień, ale już potem w soboty będą filmiki, więc to na tyle fajnie. Dobra, zostało mu już pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i yy, zatrzymywanie gry. Zobaczymy, dwie osoby wygrały. Dwie osoby wygrały, więc miały jakąś pewnie dobrą kryjówkę. Dobra, zobaczymy, jaka będzie mapka. Yy, uwaga, mapka będzie... Yy, kuchnia, okej. Ja nie, nie wiem, nie wiem, jak my się tam schowamy. A może by, by, będę yy, szukającym, fajnie by było. Chciałbym być szukającym, tak szczerze, ale raczej nie będę. Kurczę, już myślałem, że ja. Dobra, więc yy, tak myślę sobie, gdzie się schować. Ale tak sobie myślę, gdzie się schować. Yy, dobra, jesteśmy sobie tutaj. Wychodzimy. Ojejku, nagle spadłem tak. Dobra. Jesteśmy w jakichś pudełkach w ogóle. Tu mamy krzesła. A to jest takie... Czemu to jest taka dziwna mapka? Ojejku, ja byłem tak wysoko i nagle jestem tak nisko.
Nie no, jak ja mam się teraz dostać yy, tam na górę? Albo się mogę ukryć tak, o tutaj, za tą książką. No widać mnie, kurczę. Widać mnie. Dobra, ukryjmy się tak. Nie wiem, czy mnie te, teraz tak widać. Teraz mnie nie widać akurat. Dobra, ukryjmy się tak. Raczej to znowu przegram. Ale ukryjmy się tak, zobaczymy. Zobaczymy, czy nam się uda. Obejrzyjmy sobie tego y, szukającego. Y, dobra. Zobaczmy. A tutaj był jakiś przycisk do wybicia. Ja cię mogłem się gdzieś tutaj schować, ale to... W ogóle jak ta, jaka ta osoba ma lagi. <laughs> Dobra. Yy, no ciekawe, czy mnie znajdzie. Gdzie ja w ogóle jestem, bo zapomniałem. Yy, ja jestem tutaj za książką. Gdzie ta osoba jest? Ja jej tutaj nie widzę na zewnątrz. Ale obejrzyjmy ją sobie tutaj. Ta osoba ma takie lagi, że naprawdę, słuchajcie, ja nie wiem. Ale dobra, no obejrzyjmy sobie ją. Ja jestem prawdopodobnie... Yy, tutaj? Nie. Gdzie ja jestem? Ja jestem chyba... Ja jestem o tam. Ja jestem o tam. Powinienem te, ich teraz widzieć. Więc sobie zobaczmy, czy ich widzę. Tak, widzę, widzę ich, widzicie? Tam jest. Ta osoba się właśnie wybiła na górę. Ojejku, czy mnie stamtąd nie będzie widać? Ojejku. O nie, ta osoba idzie do mnie. Nie. Nie, no i mnie zabiła znowu, no znalazła. Nie no, widzowie, jak, jak to może być, że ta osoba cały czas... Nie wiem, no. Kurczę. Dobra, no ale zobaczmy chociaż, y, gdzie oni się poukrywali. Okej, ta osoba akurat spadła. <laughs> Kolejna osoba, ojejku, tak się schowała, że nawet nie mogę kamerki odwrócić. Okej, tutaj się schowała. W takim pomieszczeniu. Okej. Ej, to jest taka dobra kryjówka. Nie no, ta osoba na pewno wygra. Ta osoba wcześniej szukała, pamiętacie? Zobaczmy, gdzie jest kolejna osoba. Kolejna osoba jest tutaj. No też, też może ta osoba może jej nie znaleźć, w sensie szukający. No i ten sobie tak biega na luziku. <laughs> Patrzcie na jego minę. <laughs> Nie no, dobra. No i tutaj y, on się znowu dostał. No i jest szukający. Ten szukający ma takie lagi, naprawdę.
Że nie mam pytań, dobra. Yy, no nie wiem, nie wiem jak to wyjdzie. Nie wiem, nie wiem. Zostało yy, czterdzieści osiem sekund. Chciałbym poglądać szukającego. O dobra. Zostało mu yy, trzydzieści osiem sekund. No okej. Ma szansę, żeby ich jeszcze znaleźć. Ma szansę. Yy, no, no nie wiem, nie wiem. Czy ich znajdzie. Może ich znaleźć. Na, na pewno jakąś jedną osobę znajdzie. No ale nie wiem. Dobra, słuchajcie, zostało mu już, jak widzicie, siedem sekund. Więc już nikogo jednak nie znajdzie. Yy, dwa, jeden, zero. No i yy, co? Zobaczmy. Yy... Ojejku, brakowało mu jeszcze cztery osoby do znalezienia. No spoko, dobra. Yy, zobaczmy sobie, yy, kogo tutaj wylosujemy. W sensie, okej, wylosowaliśmy sklep. No okej. Nie pytam, ale okej. Dobra, zobaczmy. Yy, kto będzie szukającym? Jak ja będę szukającym, to będzie... A. Patrzcie, jedno zabrakło, ja tam byłem już. Nie, no słuchajcie. Dobra, zróbmy sobie ostatnią rundkę, naprawdę. Teraz musi się tak ostro ukryć, naprawdę. Musi się tak ostro ukryć. Dobra, nie wiem. Wejdźmy sobie tutaj. Ja się wybiję tutaj. Nie no, ja muszę się tak ostro ukryć, naprawdę. Okej. To jest dobra kompa. Ale nie, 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 to, to mi jeszcze nie pasuje. Tutaj mamy kasę, możemy się tutaj do kasy ukryć. Ale to jest taka logiczna miejscówka. Chociaż. Dobra, może się tutaj ukryjmy. I tam jeszcze coś jest. Czekajcie. Y, bo ja jeszcze tutaj coś widzę z, ty- widzę z tyłu. Okej, nie ma tu nic. Dobra, czas do ukrycia jedenaście, więc ja szybko wchodzę. No i to jest moja oficjalna kier- yy, kryjówka. Ja już patrzę na szukającego. No i zobaczymy, czy nas znajdzie tym razem. Zobaczymy. My jesteśmy chyba... Tak, patrzcie, my tutaj na górze jesteśmy. Nas nie widać, ale my tutaj na górze jesteśmy, nie? Okej, to jest dobry znak. Ta osoba od razu zeskoczyła na dół. To jest bardzo dobry znak. Bardzo mi to cieszy. Yy, no i dobra, idzie sobie tutaj ta osoba. No i tam widać już pierwszego typka. Jak ona go nie zauważyła, bo ona chyba ma tak kamerę. To był typek. No dobra. Tutaj widzi pierwszą osobę już. O więc... Mm, Okej, dwie osoby. Czemu ta osoba do niego nie podbiegła?
Nie wiem, to bym miała punkcik, ale już podbiegę do niego. <laughs> Więc fajnie, fajnie. O! Miał laga nagle. Okej. Ale yy, już ten typ chyba nie żyje. No nie wiem. Nie, ale mi się wydaje, że my mamy dobrą kryjówkę. Tak szczerze. Nie no, nie wiem. Pff, nie wiem, nie wiem. Ale nie wiem, czy nas znajdzie. Jak wygramy, to fajnie. Takie dobre zakończenie będzie tego filmu, że tak powiem, tego czwartku. <laughs> No ale nie wiem. <sighs> Ta osoba chyba ma dość. Sobie tak stoi, co nie? O! Wygraliśmy, bo sobie wyszła. No to dobra, widzowie, no. Z racji tego, że ta osoba sobie wyszła i miała to być ostatnia runda, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, papa. Yo!